Liturgia Słowa Wielkiego Postu, Niedziel Wielkiego Postu prowadzi nas na góry. Rozpoczęliśmy od góry Kuszenia. W Wielki Piątek staniemy razem z Jezusem na górze Golgocie. W niedzielę Palmową to będzie Góra Oliwna. A dzisiaj jesteśmy na Górze Przemienienia, Góra Tabor. Według relacji świętego Marka Jezus wszedł na górę Tabor razem z apostołami Piotrem, Jakubem i Janem, osobno na górę wysoką, tam się wobec nich przemienił. Ta przemiana miała miejsce wtedy, kiedy Jezus rozmawiał z Eliaszem i Mojżeszem. Dobór tych postaci nie jest przypadkowy, bo Mojżesz jakoś symbolizuje pierwsze pięć ksiąg Starego Testamentu, Eliasz to są księgi prorockie. Jezus rozmawia z nimi. To jest Słowo Boże. Pan Bóg poprzez Słowo Boże z nami rozmawia. My rozmawiamy z Nim. Dialog Jezusa z tymi postaciami Starego Testamentu wywołał tak ogromne wrażenie na uczniach, że Piotr mówi do Jezusa: Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Góra to jest takie miejsce, gdzie jest nam jakoś dobrze. Ale żeby stanąć na górze, to potrzebny jest wysiłek. O tym opowiada tekst pewnego utworu skomponowanego i wydanego czterdzieści lat temu przez grupę o nazwie Exodus, Widok z góry najwyższej. Pojawia tam się taki tekst w lirycznej formie pokazujący na wspinaczkę. Wspinamy się i pytamy, czy warto było podejmować ten trud. Czy warto iść coraz wyżej, bo im wyżej wejdziesz, tym trudniej żyć i większa przepaść pod tobą. Ale konkluzja jest taka, podobna właśnie jakoś możemy tutaj odnieść to wydarzenie z góry przemienienia. Piotr był zachwycony i mówi: postawmy trzy namioty. Jeden dla ciebie, jeden dla Mojżesza, jeden dla Eliasza. Autor tego utworu też mówi, tak, tam jest pięknie.
Im wyżej wejdziesz, tym trudniej żyć. Ale stawiasz pytanie, czy warto było podejmować ten trud? Czy warto było? I odpowiedź jest tak, bo tylko stamtąd, tylko stamtąd zobaczysz, zobaczyć możesz, jak pięknie jest w dolinie. Jezus pozornie tylko odrzuca tę prośbę, aby ten namiot postawić. Pokazuje miejsce, gdzie ten namiot mamy rozbić, w dolinie. Święty Jan powie, słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami, dosłownie słowo rozbiło namiot pomiędzy ludźmi. Na apostołów też przyjdzie czas, kiedy razem z Jezusem zejdą w dolinie, w dolinę, bo tam jest pięknie. Żeby zobaczyć to piękno tego powszedniego życia, tej codzienności, trzeba wejść na górę razem z Jezusem, trwać na modlitwie, aby dostrzec piękno i ubogacające dobro i bogactwo tej codzienności, gdzie Jezus rozbił swój namiot, zamieszkał pomiędzy nami. Taka jest lekcja Góry Przemienienia tej, tą, którą otrzymujemy w dzisiejszą drugą niedzielę okresu Wielkiego Postu.